Olsztyn jest, delikatnie mówiąc, zakupiony. Piaskownice, chodniki, trawniki to tam najczęściej można natknąć się na walające się odchody, psie i kocie. Olsztynianka wpadła więc na pomysł, by zrealizować akcję Sprzątnij kupę. Wspólnie ze znajomymi Magdalena Biadoń zorganizowała ją w Parku Kusocińskiego. W ten sposób chce nakłonić olsztyniaków, by bardziej dbali o swoje miasto.
Chcemy pokazać mieszkańcom Olsztyna, że dbamy o teren, że jesteśmy odpowiedzialnymi posiadaczami psów, że sprzątanie kupy to nie jest nic trudnego, że to jest dziecinnie proste, szybkie do zrobienia. Wystarczy mieć ze sobą woreczek i po prostu po psie posprzątać.
Osoby zaangażowane w sprzątanie kup w mieście wsparł Urząd Miasta. Przekazał im 1500 worków na psie odchody oraz drobne upominki dla uczestników. A teraz nieco poważniej. Problem nie jest mały, bo może być niebezpieczny. Choćby dla młodych olsztynian. Zwierzaki lubią załatwiać swoje sprawy w piaskownicach. Pozostawiają po sobie bakterie, które mogą powodować u dzieci choroby. Przykład?
Toksokaroza. Jest to choroba, bo jajeczka nie osiągają pełnego rozwoju, ale drążą i umiejscowiają się w różnych punktach, wywołując infekcję.
To, czy właściciele zwierząt po nich sprzątają, sprawdza czasem Straż Miejska. Bo przecież do jej działań należy nie tylko zapewnianie bezpieczeństwa, ale również pilnowanie porządku w mieście.
Straż Miejska przede wszystkim prosi naszych mieszkańców, aby te osoby, które wyprowadzają pieski i ten piesek narobi kupkę, żeby posprzątały. A jeżeli ta osoba nie zastosuje się do tego, no niestety będzie nałożony mandat karny.
Pytanie, jak to się odbywa? Czy strażnik miejski chodzi za spacerowiczami, by przekonać się, czy sprzątają po swoich pupilach? Jakieś metody mają. Twierdzą, że skuteczne, ale kup nadal pod dostatkiem.
Sprzątamy po sobie, po swoich dzieciach, ale zapominamy często o swoich pupilach, a tymczasem pies sam po sobie nie posprząta.
Sprawa jest więc w zasadzie prosta. Podobnie jak sprzęt do zbierania nieczystości po zwierzaku. Prosty, wygodny, raz załatwione i problem z buta. Bo jeśli wdepnięcie w kupę miałoby przynosić szczęście, jak to niektórzy powiadają, to olsztyniacy byliby już bardzo szczęśliwi.